Trwa budowa fragmentu nowej drogi rowerowej na terenie Tczewa. Odcinek jest niewielki, ale jego budowa bardzo ułatwi życie tczewskim rowerzystom. Chodzi o pracę w rejonie ulicy Jagiellońskiej. Już w najbliższych dniach w związku z inwestycją kierowcy muszą spodziewać się utrudnień w rejonie wyjazdu z ulicy Piotrowo.
Od najbliższej środy, to jest 23 października, od godziny 7 rano, wyjazd z ulicy Piotrowo będzie zamknięty na okres około do 2 tygodni. Jest to związane z budową wyniesionego przejazdu rowerowego, który właśnie w tym ciągu tej ścieżki rowerowej będzie budowany, po to, żeby też ten przejazd był bezpieczniejszy. Będą wyznaczone objazdy. Czy uda się ten okres jakoś skrócić, no to będą na pewno jakieś stosowne komunikaty, ale na ten moment do 2 tygodni od najbliższej środy, czyli 23 października do godziny 7 rano będzie zamknięty.
Inwestycja wyniesie 460 tysięcy złotych. Wykonawca ma czas na wykonanie całości do końca listopada bieżącego roku.